No to witam z Presa El Cedral. E, Presa dokładnie znaczy jezioro. Tak się tutaj e, ludzie bawią. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Jest to miejsce wypoczynkowe dla ludzi, którzy przyjeżdżają z e, Pachuki, w miejscu, w którym aktualnie mam hostkę. E, Przyjechaliśmy tutaj chwilę odpocząć, e, pochodzić po tym e, naprawdę cudownym miejscu. A z atrakcji, jakie tutaj są, to na pewno jest e, kolejka, taka trolka. A można wypożyczyć sobie łódki, rowerki wodne, no i jest bardzo dużo restauracji, które oferują um, jakieś kaskadile i, i głównie piwo. Ale bardzo fajne, urocze miejsce. Można sobie wynająć tutaj e, taki domek e, za około sześćset pesos. sto peso to jest dwadzieścia złotych około, więc można sobie policzyć, że około e, stu dwudziestu złotych można dostać sobie domek. Ja tu przyjechałem głównie odpocząć, zobaczyć, e, co Pachuca ma do zaoferowania i to chyba będzie jedno z najlepszych miejsc. E, Brakowało mi w sumie takiego miejsca, żeby było tak zielono i powiedzmy górzyście. E, Wkoło otaczają nas góry, więc naprawdę wygląda to prześwietnie. Zaraz idziemy popróbować e, piwa stąd, bo słyszałem, że jest tutaj troszeczkę inne. E, No i co, wszystko wam pokażę. Pokażę wam, co tutaj się gotuje i co, jakie, jakie piwo mają, czy jakie alkohole. Naszła mnie mała refleksja dzisiaj na temat właśnie tego, że większość ludzi, którzy właśnie się ogłaszają e, na grupach, że wyjeżdżają na przykład do Meksyku czy w inne miejsca, rzadko u-, odwiedzają właśnie takie mniej turystyczne miasta, typu na przykład tak jak ja jestem w tej chwili w Pachuca, e, czy Toluca. E, ze względu, wydaje mi się, że kończy się, tak jak na przykład w Meksyku, e, wszyscy jadą zazwyczaj do regionu Yucatan, tam gdzie są najpiękniejsze plaże, oczywiście jest to logiczne, ale pomijają właśnie takie fajne miejsce, gdzie, e, można spotkać bardziej kulturę tą meksykańską, ponieważ tam, gdzie jest większość turystów, tam ludzie też są inni, ponieważ zarabiają na nich. Nie lubią turystów i patrzą na nich głównie jako łatwy zarobek, więc ja naprawdę polecam takie miejsce jak to, ponieważ można poczuć się przez chwilę wyjątkowo i, i pooddychać świeżym powietrzem.
No to podobnie jak w Europie, macie wszystko tak naprawdę do kupienia, jakieś czapki, mnóstwo jedzenia, jakieś e, miejsca do skakania na przykład. No i wkoło mnóstwo restauracji. Zostajemy tutaj do zachodu słońca, zobaczyć jak, jak pięknie będzie to wyglądać w tym miejscu. Naprawdę urokliwe miejsce. No co, yy, bardzo dużo mięsa przede wszystkim. Jesteśmy w Meksyku, więc jest to normalne. Yy, tortilki. Dobra, no to mamy przed sobą Cantarito. Jest to popularny drink stworzony z tequili i z sody. W koło, jak możecie zauważyć, znajduje się chili. Właśnie zmierzamy do grota z Tolantongo. Są to takie piękne, małe baseniki porobione przez naturę. Co mnie ciekawego spotkało po drodze? A więc coś takiego jak sanitarne oczyszczanie całego samochodu, jak również nas. Trzeba tutaj po prostu stanąć. Panowie biorą taką maszynkę, cały samochód dezynfekują w środku, później trzeba przejść przez bramkę, <laughs> no i, no i co? No i jesteście poza. Od razu podpowiadam, jak potrzebujecie jeszcze, nie wiem, skorzystać z toalety czy ze sklepu, zanim wjedziecie na drogę właśnie tą górską, no to jest jeden hotel przed i właśnie sklepik. No i po drugiej stronie właśnie są e, toalety, czyli po hiszpańsku baño. Dobra, do zobaczenia na miejscu. W Grutas Tolantongo jest tu przepiękny wodospad, tunel i grota, w której można się kąpać. Zaletą tego miejsca jest to, że woda jest termalna i ma właściwości lecznicze. Wiele ludzi przyciąga fakt tego, że jest to oddalone około czterech godzin od Mexico City. Jest tu dość łatwo dotrzeć, wystarczy wziąć busa z Central del Norte. Jest to główny dworzec P K S w Mexico City. Jedzie się około dwóch trzech godzin do miejscowości Ixmiquilpan. Miejscowość napiszę, ponieważ nie wiem, czy dobrze to mówię, żeby było łatwiej. Stamtąd można wziąć co godzinę busa właśnie do tego miejsca lub wziąć taksówkę. Ja osobiście przyjechałem ze swoją hostką, więc o tyle mi się fartnęło, że, no, że przyjechaliśmy samochodem, możemy sobie wszystko zostawić bezpiecznie i nie musimy się martwić o nic. E, no dobra, ja się przebieram i zaczynam się kąpać. Jeszcze nagram wam na dole, bo musieliśmy troszeczkę podejść do góry. Na dole jest właśnie rzeka, w której wszyscy się tak naprawdę kąpią. Jest tam turkusowa woda, wygląda to po prostu niesamowicie. Eee, I można rozłożyć się namiotem. Pokażę, że wszystko, powiem wszystko o cenach, ale troszeczkę później. Tak oto przedstawia się ta rzeczka, o której mówiłem. Wygląda to po prostu niesamowicie. Turkusowa woda. Eee, I jak widzicie, wszędzie stoją namioty. Można się rozkładać gdzie się chce, nie ma tu żadnych zasad. Nie uiszcza się żadnej opłaty za to, że stawia się namiot, więc śmiało przyjeżdżajcie. Polecam tu przyjechać na przynajmniej dwa dni, bo jest co robić, naprawdę. E, wkoło macie małe restauracyjki, w których można sobie zjeść tradycyjne tutaj meksykańskie dania, napić się piwa czy, czy jakiegoś tam innego alkoholu typu tequili. E, samo wejście na, na ten park kosztuje sto pięćdziesiąt peso. E, za każdy dzień trzeba uiścić dodatkową opłatę, jeżeli chcecie zostać. My właśnie wracamy do samochodu, bo nie będę ukrywał, że przyszliśmy tu specjalnie tylko nagrać, więc przeszliśmy kawał, naprawdę kawał drogi, specjalnie tylko po to, żeby pokazać wam, jak to jest cudownie i że naprawdę warto odwiedzać miejsca, które nie są aż tak bardzo turystyczne dla, powiedzmy, osób spoza poza Meksyku. E, tak jak mówiłem w po, poprzednio o mojej refleksji, że ludzie tak naprawdę zostają głównie w Yucatan, czyli w tej, powiedzmy, magicznej części Meksyku i nie zapuszczają się dalej, a naprawdę, jak widzicie, warto, naprawdę warto. Huasca, kolejne magiczne miejsce na mojej liście. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Oddalone około piętnastu kilometrów, dwudziestu kilometrów od Pachuca i około trzech godzin od Mexico City. trzech godzin, ponieważ no nie ma tutaj autostrad za bardzo. Główne autostrady polegają na tym, że jest jeden albo dwa pasy i bardzo krótkie odległości. Za mną znajduje się kościół San Juan Bautista. Miasteczko to przyciąga na pewno to, że wkoło jest dużo gór. Jest to miasteczko położone w górach, piękne jeziora, ale przede wszystkim znajduje się tutaj Las Prismas Basalticos, czyli kaskady bazaltowe.
Miasteczko prezentuje się naprawdę uroczo. Jest tu spokojnie, można naprawdę odpocząć. Wkoło jest mnóstwo właśnie hoteli lub takich domków na wypożyczenie. Koło można zjeść wiele ciekawych dań, których nie są, nie są popularne ogólnie w całym, w całym Meksyku, jak na przykład pastos, takie małe bułeczki wypełnione różnym, różnymi dodatkami, jak na przykład, jak na przykład fasolką albo takim sosem meksykańskim, ono się nazywa mole. Jest to połączenie czekolady z mięsem. Tak, dokładnie, tak jak słyszycie. Eee, co jeszcze? Na przykład ananasem i kurczakiem. Przeróżne są kombinacje. Kto co, kto co lubi. Ja osobiście uwielbiam właśnie takie małe miasteczka, które są e, no ogólnie są popularne, ale nie przez, nie przez turystów z zagranicy. Głównie tutaj mówimy o turystach, którzy mieszkają w okolicy właśnie Pachuki czy Tolantongo. A ja postanowiłem przejść się kawałek z wami, żeby, żeby ukazać wam, jak, jak prześwietnie wygląda to miasteczko. Na drogach często widzimy właśnie takie <laughs> duże e, samochody z dużymi silnikami. No nie dbają tutaj o ekologię, naprawdę nie patrzą się w ogóle na to. O, i teraz coś mega ciekawego. To, co widzicie, to jest skóra, skóra ze świni. Pieczona i sprzedaje się ją jako przysmak. Ja osobiście nie mam zamiaru nawet tego próbować. Dla mnie to wygląda okropnie. Na samym początku nie wiedziałem, co to jest, ale później właśnie jedna z moich hostek wytłumaczyła mi, co to, co to dokładnie jest. Tak właśnie, zapomniałem dodać. To miasteczko cechuje się tym, że piecze tutaj mają krasnale. Przynoszą one szczęście i opiekę. Są w różnych <laughs> rozmiarach. Często ludzie kupują je po to, żeby, żeby właśnie chroniły nas. A tu właśnie jadłem swoje pastes. Kosztuje około szesnastu pesos, więc nie jest to drogo. Liczymy dziesięć peso, to jest około dwóch złotych. Naprawdę warto spróbować. Jest to coś innego.
Oczywiście kolorowe domki, jest to dla mnie już naturalne w, w Meksyku. Świetnie to wygląda, naprawdę robi to dużo większe wrażenie, kiedy powiedzmy mamy stare domki, a są właśnie zrobione na kolorowo. I tutaj taki mały parczek w centrum. Jeszcze dochodzimy do mojej hostki. Zaplanowałem zrobić jeden odcinek typowo o podróży, jak podróżować tanio, przede wszystkim jak korzystać z couchsurfingu, jakie dobroci to daje, a więc będziecie mieli to przedstawione, myślę, że za parę dni, kiedy będę miał więcej czasu i będę mógł pokazać, jak, jak to wygląda ze strony właśnie gościa u takiej osoby. Jak na przykład ja dzisiaj dojechałem tutaj do tej miejscowości tak naprawdę dzięki hostce. Nie wiedziałem o tym miejscu kompletnie, nie miałem go na mapie. Google nie, nie, nie mówi za dużo o tym miejscu, a ona mnie zabrała, stwierdziła, że to jest to świetne miejsce. Ja tak samo uważam, ponieważ zaraz wam pokażę, co tak naprawdę kryje to miasteczko. Bardzo surowo wykończony kościół, ale wygląda to niesamowicie. Patrząc na całą architekturę miasta, naprawdę pięknie się, pięknie się komponuje. No to witam Was w Los Prismos Basalticos. Jest to główna atrakcja tej małej miejscowości Huasca. Są tutaj stworzone, jak widzicie, bazaltowe kaskady o, o geometrycznym przekroju. Powstały ponad dwa i pół miliona lat temu z gorącej lawy w zetknięciu z wodą z jeziora. Wysokość tych kolumn osiąga nawet czterdzieści metrów. W tej chwili wygląda to tak naprawdę jak kanion zrobiony właśnie z tych kolumn. Do tego mamy przepiękny most prowadzący na drugą stronę. Jest możliwość zejścia na dół, gdzie dalej prowadzi mała rzeczka i można zobaczyć je naprawdę z bliska, więc na pewno to nagram. Całemu miejscu nadaje urok jeszcze parę e, takich małych wodospadów, które postaram się nagrać. E, takich miejsc jak to jest tylko parę na świecie. Za dawnych czasów, myślę, że paręset lat temu, w tym miejscu wykopywano srebro. I tutaj prezentuje się właśnie te małe wodospady, które dalej płyną.
Całe to miejsce zostało bardzo skomercjalizowane. E, można tutaj przejechać się tyrolką, jest tutaj basen, można tutaj, e, można tutaj obozować, e, jest tu mnóstwo hoteli w koło. E, no i przeróżne atrakcje właśnie takich typowo dla rodziny, jak to w Meksyku, wszystko opiera się na rodzinie. E, cały most się rusza, <laughs> można zobaczyć sobie, jak się idzie, cały się telepie, ale dzięki niemu możemy zobaczyć właśnie takie widoki jak tutaj. Droga jest bardzo ciężka, żeby tutaj dojechać. Nie położono tutaj asfaltu, tylko są takie, jest kamienna droga tak naprawdę. Jedzie się około pięć do dziesięciu kilometrów na godzinę, więc przygotujcie się tutaj, że sama droga do, z Huaski do, do tych bazaltowych kaskad trwa około dwudziestu do trzydziestu minut. Wejście kosztuje sto pesos, czyli liczymy około dziewiętnastu do dwudziestu złotych, ale naprawdę warto. Ja osobiście wolałbym, żeby to było zrobione na zasadzie typowo tylko natura, żeby można było cieszyć się takimi miejscami bez, no bez niepotrzebnych hoteli, czy powiedzmy sklepów, czy małych restauracyjek. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda zgniły kaktus? Zobaczcie, tutaj są zielone jeszcze boki, a sam pień już jest cały czarny.